I mamy ostatni gwizdek w tym jakże emocjonującym spotkaniu. Widzowie nie mogli narzekać na brak emocji.
No, tym razem remis, ale drużyny zaznaczają, że to nie było ich ostatnie słowo.
No siema. Ty, niezłe jaja w tym dziekanacie. Słuchaj, mamy sprawę.
Tak. Będziemy potrzebować trzeciej osoby do pomocy. Wymyśliliśmy mega prank. I to są okulary dla ciebie, będziesz nas nagrywał, okej?
Chodź.
Hej, wow!
Przepraszam bardzo, mam takie pytanie. Widziałaś gdzieś może mojego dinozaura? <laughs> No. Przepraszam dziewczyno, mam takie pytanie. Czy widziałeś się może takiego Reksia małego? Reksia. Widzisz? Przepraszam, mam takie pytanie, gdzie na archeologię dojdę?
Przepraszam. Nie wiem, czy wy kojarzycie tam Darka z psychologii z drugiego roku? Bo to mój brat bliźniak był. <laughs> Wiem, że trochę dziwna sytuacja, ale wcześniej on przychodził, znaczy tak się umówiliśmy, że ja siedzę w domu, gotuję, a on chodzi na zajęcia i zachorował, więc się wymieniliśmy, a ja kompletnie nie ogarniam.
<laughs> Ty sobie jaja robisz.
<laughs> Nieprawda.
Tak, tak.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, wy też czekacie do doktora Grzybka tutaj na zajęcia z jodłowania?
Ja też zupełnie nie.
Nie?
No właśnie czekamy teraz na zajęcia.
No dziubaski kochani, do sali N105 bym zaprosił wszystkich, którzy idą dzisiaj na pierwsze zajęcia jodłowania. Bardzo serdecznie zapraszam, to jest pierwsze piętro.
Super.
Dobrze, to tutaj chodź, to chodźcie, wyjdziemy.
Proszę.
Bo profesor Grzybek właśnie wołał na zajęcia, też nie chcę, żeby jakiś przypał był czy coś.
Nie, ja nie idę.
Dlaczego?
A jakie zajęcia?
No jodłowania z profesorem Grzybkiem. Joriorichu! <laughs> Dzień dobry, chciałem się zapytać, gdzie to mógłbym zanieść, bo pan tutaj jest z uczelni, tak?
Tak.
Jestem z moim synkiem, on się tutaj źle trochę czuje, chciałem zwolnienie zanieść z WF-u dzisiaj, tam z kilku zajęć.
No to ja nie wiem, z jakiego WF-u?
Gardełko go boli. To jest mój synek.
To wy tu macie WF też?
No mój syn właśnie się zapisał na uczelnię.
Twój syn, tak, twój syn, baju, baju.
No tutaj jest kolejeczka. Chodź. Chodź. Chodź sobie tutaj staniesz. Przepraszam, kto ostatni jest w kolejce do doktor Kopani na laryngologię? Bo...
Nie, to my w ogóle nie. My tutaj.
My...
Doktor Kopaniak.
Też do doktor Kopaniak?
Tak, tutaj.
Bo ja z synkiem przyszedłem, bo go łóżko boli bardzo i chciał tutaj gdzieś... Może sobie siąść tutaj? Dobrze. Dziękuję. A zaopiekujecie się panie moim synem?
O, już jest już pani doktor. Do doktor Kopani do laryngologii to tutaj? Bo ja do doktor Kopani laryngologii, ale to jest synkiem, bo go łóżko boli, przyszedłem. Jeszcze jest malutki.
Dobrze, dobrze. To zaraz, zaraz wykopiemy panią doktor Kopanię.
Dobrze. <laughs> Tylko zapytam, bo kolega jest tutaj pierwszy raz na uczelni.
No.
Cześć, Michałek.
Cześć.
Musi powtórzyć rok.
Tak, mam takie pytanie, bo przerywałem ostatni rok, no i teraz będę musiał powtórzyć ten roczek i chciałem się zapytać, czy już chodziła ze mną na angielski, bo ja mam dużo notatek z poprzedniego roku. Na którym ty jesteś roku?
Czy ja bym chodziła na angielski?
Tak, na czwartym, no to bardzo dobrze.
Na czwartym.
No bo ja potrzebuję kogoś do pary po prostu.
Czy byście mogli chodzić razem? On w zamian za to by ci dawał notatki, żebyś przetrwała też ten rok.
<laughs> No niestety.
Czyli nie chcesz chodzić z Michałkiem.
<laughs>
Psst, ty, tam jest pan dziekan, prankujemy go?
Jedziesz z tym. <laughs> No kochani, jak widzicie, na studiach naprawdę można się fajnie bawić. Zresztą co my będziemy wam mówić? Zobaczcie najnowszy dodatek do Sims 4 Uniwersytet. Aby dowiedzieć się więcej, kliknijcie w link w opisie.
Dokładnie tak, dla wszystkich, którzy już zostawili łapkę w górę, dziekański żółwiczek szacunku!
Żółwik szacunku, dziekanie!
Tak jest, dziękujemy za wszystkie komentarze, zapraszamy do kolejnych filmów, widzimy się niedługo, trzymajcie się, elo!
Oh yeah!